Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Zanurzam was w Najświętszej Krwi Jezusa i okalam płaszczem Maryi. A Ty, Ojcze, pobłogosław nam na ten czas. Przyjdź, Duchu Święty, i prowadź słuchanie i mówienie moje. W tym nagraniu będę opowiadać o pierwszym rozdziale Marka, w wersecie 1 do 8 Ewangelii, w ramach walki duchowej i myśli, które mogą nas zaatakować, i jak się przed nimi bronić. Zatem przeczytam Ewangelię według świętego Marka. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą. On przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie. Takim pierwszym spostrzeżeniem, które dokonało się we mnie, to było wyznanie grzechów. I tu zjawia się zawsze przeciwność związana, że a może to nie był grzech, a może to była pomyłka tylko.
Kolejna możliwa myśl. A może to był lekki grzech? Nie ma się co nim przejmować. A może te grzechy to nie są grzechy, tylko taka jest natura ludzka. I tyle myśli i jeszcze innych może nas zniechęcić do pójścia do spowiedzi. Albo po co będziesz mówić te grzechy księdzu, który cię słucha i zapamięta jeszcze, będzie cię prześladować. Albo dlaczego masz mówić jakiemuś obcemu człowiekowi o swoich grzechach? Albo ksiądz przecież też jest grzeszny, dlaczego ja mam mówić o swoich grzechach? I mnóstwo innych myśli, które szatan podrzuci, abyśmy przypadkiem nie poszli do spowiedzi i nie wrócili do Boga, abyśmy mogli z Nim rozmawiać i być szczęśliwymi ludźmi. Kolejną taką myślą jest właśnie: oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą. On przygotuje drogę Twoją. W ramach tego rozumiem, że Pan Jezus zawsze nas wysyła przed sobą, bo czasem przygotowuje nam drogę i osoby, które przychodzą do nas. I to nie jest tak, że to my jesteśmy głównymi aktorami jakiegoś spektaklu czy jakiejś akcji. Tylko Pan Jezus. To On działa przez nas. On działa przed nami. On przygotowuje tą osobę. I myśl, która nas zaatakuje podczas ewangelizacji kogokolwiek, może przyjść. To ja tyle zrobiłem, tyle ewangelizowałem, tyle się narobiłem. To ja, to ja i ja. I to przecież moje słowa, to przecież ja pomogłem. I tak dalej, i tak dalej. Aż nabija się deska po desce. Twierdza szatana w naszym sercu. I potem trudno ją wyrwać. Czasem potrzebne jest aż do tego cierpienie. Więc zobaczcie, wszyscy chodzą do spowiedzi. I do chrztu byli wszyscy mieszkańcy Jerozolimy. Zobaczcie, jak wielu chciało zabić Jezusa. Wszyscy chcieli się nawrócić. Ale potem wszyscy chcieli go. Większość, która była na placu i głosowała, chciała go zabić.
Więc jaki z tego wniosek? Że obrzęd sam w sobie niczego nie gwarantuje, a nasza postawa wobec tego obrzędu i tego, co w przyszłości będziemy robić. Więc przychodzi taka myśl, która mówi nam: a tak robiła moja babcia, a tak robił mój dziadek. Przecież to jest normalne. To taki tam chrzest, każdy musi to zrobić. I to są myśli szatańskie, które banalizują wyjście do kościoła, które banalizują to, jak wielki dar otrzymuje dziecko w przypadku chrztu czy dorosły, które też te myśli oddalają nas od kościoła, powodują jakby zniesienie jakiejkolwiek duchowości na korzyść jakiegoś tam rytuału. Nie ma tu znaczenia duchowego, jest znaczenie wyłącznie zwyczajowe, czyli jak jeden z wielu różnych rzeczy, które robimy na co dzień, aby było nam dobrze, wygodnie i tak dalej. Na przykład myjemy ręce. To też jest jakiś rytuał codzienny. Albo myjemy się codziennie, albo jemy, robimy sobie obiad, śniadanie, kolację. To są jakieś rytuały nasze. Czy w niedzielę zawsze spotykamy się z rodziną, to też jakiś rytuał. Jakby tak każdy rytuał nas prowadzi do samej tylko czynności, bez żadnego znaczenia duchowego dla nas, żadnej relacji, to życie byłoby pustką. Nie miałoby sensu. Czynność dla czynności. Na przykład załóżmy, że przychodzi sobie kucharz i obiera ziemniaki. Ktoś się go pyta, dlaczego obierasz ziemniaki? Przecież dzisiaj nie ma nic jadłospisie takiego. A, bo lubię. Albo przychodzi sobie strażak i włącza sobie normalnie ten duży szlauf z wodą i leje wodę gdzieś tam. Dlaczego lejesz wodę? Przecież nie ma pożaru. A bo lubię.
No i to taka pustka jest. Taki bezsens. Robić coś dla jakiejś czynności. To powoduje w nas jeszcze większe zniechęcenie do życia. W początku może jakieś takie zaspokojenie żądz, czy czegoś, co tam nas szatan wcześniej wzbudził, jakieś pragnienia, takie, jak to powiedzieć, które nas zwodzą, a nie prowadzą do prawdziwego życia, do życia z Bogiem, miłości, pokoju i dobru. Zobaczcie, jaki Jan był. Żył tylko szarańczy i miodu leśnego, a na sobie miał odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany koło bioder. I tyle. Naprawdę był ascetą. Był prawdziwym pustelnikiem, pierwszym pustelnikiem Nowego Testamentu. A dzięki temu mógł być głosem wołającym na pustyni i słyszeć głos Boga. Nie potrzebował wielu różnych rzeczy, przyjemności codziennych, żeby czynić dobro. Nie musiał najpierw sobie zrobić dobra jedzenia, dopiero wyjść na spacerek, żeby komuś pomóc. Nie musiał się ładnie ubrać, aby pójść do kościoła, bo on cały czas Boga miał przy sobie. Niezależnie jak był ubrany, niezależnie od tego, co jadł, on spotykał się z Bogiem przez pragnienie zarówno ciała, czyli brak jedzenia takiego wygórowanego i ubrania, jak i pragnienia duchowego. Posiadanie pustki w jakimś miejscu naszego życia nie ma zapoczątkować kolejnego rytuału czy kolejnej czynności jakiejś przyjemnej, dobrej, wspaniałej, hedonistycznej. Nie ma zapoczątkować chęci jedzenia w coraz większej ilości albo jakiegoś wyjazdu kolejnego, który ma nas zaspokoić, zapełnić tą pustkę. Nie, nie. To jest właśnie miejsce na pustyni, spotkanie z Panem. To jest miejsce, gdzie zapraszamy Jezusa. Najlepszym postem jest czas, czyli poświęcić Oddać Bogu czas, który mielibyśmy przeznaczyć na przyjemność. Może na zbyt długi sen, może na jakąś czynność, która nie jest nam potrzebna do końca, albo na naprawdę taką przyjemność, którą bardzo lubimy. Jeśli jej zrezygnujemy na koszt Boga, to zobaczymy, jak wiele Bóg w nas działa. Jak staniemy się głosem Jego na pustyni. Jak będziemy mogli przemawiać do Niego bezpośrednio i słyszeć Jego też bezpośrednio. I mówić innym, co mówi do nich, aby im pomagać. Być w prawdzie to znak dla innych i dla nas samych, że nie błądzimy, że idziemy za Bogiem. Żyć w prawdzie, czyli w pokorze, to pomoc nam, abyśmy mogli służyć innym, abyśmy mogli zobaczyć Boga takim, jakim jest, jakim są inni ludzie, a nie takim, jak nam się wydaje, jak sobie wymyślimy, jak sobie wyobrazimy. Jakieś historie nam opowiedzą o kimś, o czymś, a my nie wiemy, czy to prawda, ale jak głupi czasem uwierzymy. I potem żyjemy w kłamstwie i nie wiemy, kim naprawdę był ten ktoś. Nie wierzmy, nie wierzmy na słowo. Nigdy nie wierzmy na słowo. Zawsze słuchajmy głosu Boga i prośmy Go o światło w każdej sytuacji. Czy to ktoś o kimś mówi, czy to ktoś o nas mówi. Zawsze szukajmy rozwiązania na sposób Boży, spojrzeniem oczu Bożych. A takim znakiem, że idziemy za Bogiem, będzie coraz bardziej i bardziej rozlewający się w nas Duch Święty, który przymnoży nam darów charyzmatycznych i darów duchowych. Wskaże nam cel naszego życia. Wypełni nas miłością, wytrwałością. Prośmy zawsze o Ducha Świętego, który pomoże nam stanąć w prawdzie, tak, żeby żaden demon nas nie zwiódł.
Zatem, jak to mówi Biblia, Bóg pokornym łaskę daje, a pysznym się sprzeciwia. Mówi to święty Paweł. Ja to trochę się z tym nie zgadzam, bo tak naprawdę Bóg daje wszystkim łaski, wszystkich nas kocha, lecz pyszny nie potrafi ich przyjąć, bo uważa się za ważniejszego, lepszego i nie potrzebuje tych łask. Bóg się nie sprzeciwia, to my się sprzeciwiamy. Sprzeciwiamy się łaskom, które Bóg nam daje. I żeby pełnić wolę Bożą, to my musimy być otwarci na Ducha Świętego i stanąć w pokorze, aby pełnić idealnie wolę Boga względem nas samych i innych ludzi. Bez tego w życiu chrześcijańskim się nie obejdzie, bez nadnaturalnej pomocy jak Duch Święty nie obejdzie się. Jeszcze raz powtórzę. Bez Ducha Świętego, który jest nadnaturalną pomocą, nie obejdzie się w tym świecie. Bez kłamstw, zwiedzeń, bez grzechów. Bez grzechów zawsze się nie obejdzie, ale bez trwania w grzechu. Naprawdę bez Ducha Świętego, bez nadzwyczajnych Jego wszechmocy, umiejętności i otwartości na Niego, nie damy rady sobie w tym świecie. Żaden demon, nawet najsłabszy, nie jest słabszy od nas samych bez Ducha Świętego. Z Duchem Świętym możemy wszystko rozkazywać demonom, łamać ich kłamstwa, zasadzki, nie dać się po prostu złemu, żeby nas przechytrzył i wykorzystał do swoich planów. A bez Ducha Świętego to w ogóle porażka. Nie da się przeciwstawić szatanowi. A jak w ogóle już się wejdzie w szatańskie sidła, to już jest kolejna porażka. Już potem będzie ciężko wyjść. Zatem bracia i siostry, umiłowani w Chrystusie Jezusie, prośmy w naszych sercach, przyjdź Duchu Święty i daj nam pokorę oraz gorliwość i prawdę o nas samych i o innych. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duch Święty, też z miłością, abyśmy umieli kochać innych takimi, jakimi są, widząc ich oczami Boga. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Umiłowany bracie i siostro w Jezusie Chrystusie. Módlcie się. Módlcie się z serca, abyście wołali z głębokości, z ciemności, gdzie nie dajecie sobie rady, do Ducha Świętego. Takimi aktami strzelistym na przykład. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Jeśli ktoś wie i lubi i dostał, to może korzystać z daru języków, modląc się o Ducha Świętego i o światło w jakiejś sprawie. Przyjdź, Duch Święty, z poznaniem naszych serc. Przyjdź, Duch Święty, z poznaniem naszych intencji. Przyjdź, Duch Święty. Przyjdź, Duch Święty, i prowadź nas do wieczności życia w łasce. Przyjdź, Duch Święty.
Niech nam na ten dzień czy tę noc błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Duch Święty. Amen.